Mhm.
Siemaneczko!
Siemaneczko, z drzewkiem w ręku, biznesmen się odzywa.
Janusz biznesmen.
6000 na koncie.
Niebo zero.
6000 na koncie. Ale
Wydał wszystko na biznes. I tyle.
biznes mamy.
Nie, i nie zyskał.
O. Nie, nie.
Prawie zyskał, prawie. Przeżyje to, przeżyje ten skok. Skok wiary.
Nie przeżyję.
Kurwa, oberwałem.
A ja to przeżyję?
Co? O, ja też chcę! Lol.
<laughs>
<laughs>
TP. TP.
TP Janusz.
Halo Janusze biznesu. Przemo. Przemoc. No fajnie, nie
Ale tam nie ma fajnego sklepu.
wiem.
Ała, bije mnie kak. No nie. Dawaj, robimy farmę.
No, to w dzisiejszym odcinku.
Ten odcinek to farmy kaktusów. Tak.
No, ale taką wielką, taki piasku nie mamy.
Takiego bydloka.
Piaska nie mamy.
No mamy, pa, tu jest. Troszkę. Ale można robić bydloka już z kobla. Dawaj, kobla. Kobel, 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 kobel.
Oto masz tam, a ja idę zobaczyć, czy ktoś ma na sprzedaż piasek.
Dobra. Robimy z półpłytek, co nie?
Mhm.
Więcej przestrzeni będzie. Bydzie. Bydu, bydu. Dobra. Gdzie robimy? Tu farma.
No, do jakiegoś pudelka się tepłem.
O, to tam będę, dobra. Gituwa pomysła. Dawaj, robimy to.
No.
Robimy to.
Pudelek ma tu. Kaktusy, sadzonki akacji, nasiona dyni, sadzonka dębu, sadzonka świerka. No, tu nie ma piasku, ale piasek jest ogólnie drogi.
Tak?
W lewie. Mhm.
O ja cię. No co mnie loguje?
Piasek marchewki, trzcina, kakao, ziemniaki, dynia, jajka, pszenica, cukier.
Pyk. Pyk, pyk.
Podziękuję.
Pyk.
I co tu jest? Piasek, jaki piasek?
Za ile?
O, lazury, tylko ile? 3 za 1.
Drogo.
Mhm. Miśki? Jakie miśki? A, miski.
Jakie mi? <laughs> Sprzedaję miśki.
Skrzynki. Bicki?
Tak.
A nie, piecyki.
Co? Picki, tak?
Bicusie.
O, dawaj, skupujemy śnieg. Robimy wielki skup śniegu.
Ciekawe.
Sprzedaj wszystko. I już nie jestem biedakiem, co ma 0 dolarów. Teraz mam 100 dolarów.
Uuu. Od zera do milionera.
O. I robimy tutaj, uwaga, zużywamy jeden diaks. Ciężko zarobiony. Halo.
Cyk. Tepam się na następną wyspę z jednym serduszkiem.
A dobra, <laughs> tak się robi, nieważne. Jak z jednym serduszkiem.
Dobra. Nie pyk.
Pa, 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 pa. Bogactwo! Uwaga.
Miska! <laughs> Miska!
Bogactwo! Uuu, uuu, bogactwo.
Uuu, 3. Czy naprawdę diaksa jednego zużyłeś?
No, wykopałem 3, to mogę innego zużyć, nie? Typie. Ej.
<laughs>
Co ty żeś zrobił najlepszego? No i co teraz? Masz farta.
No i kupa.
Co, chciałeś go wykopać i stracić, tak? Taki jesteś? Taki jesteś?
Poczekaj, przekupię cię, przekupię, przekupię, przekupię.
A idź pan. A nie staniesz tutaj i nie skoczysz. Pa, nie skoczysz stąd. <laughs> Dobra, przekupiłeś mnie.
Ale magia.
Ale magia, ale magia. No i popsuł.
Ej no, zbyt szybki kilof mam.
<laughs>
Bieda.
No, słaby ten twój szybki kilof. Hop tfu na niego.
Mhm.
Dobra.
Ziemniak na niego.
To jest niebezpieczne. Chociaż tu, dobra, nieważne.
Najbezpieczniejszy.
To tu zaczynamy, pa.
No, pomagam sobie.
Tu zaczynamy, tu.
No, już idę z kamieniem do ciebie.
Czekaj, muszę pomyśleć.
Z półpłytek to budujemy? Tak.
Co?
Półpłytek to budujemy, więc...
No tak, bo taniej. Co będę przepłacać, kurwa? Kaktus.
Boże, drzewo.
Dobra.
Dobra, to jak mamy iść?
Skrzynka.
Taki bydlok. Czy jo?
No tak. Czekaj.
Ale tu musi jakoś spływać do hopperów, nie?
No wiem, ale poczekaj, ja muszę... O, tu jest drewno.
Czyli musimy coraz wyżej iść.
Czekaj, a... O nie, żela... A czekaj, czekaj, bo tu jest.
Od śniega do milionera. Ej.
Jo.
Jo, jo, jo.
E. Gdzie to?
Jo, jo.
O, tu jest drewno.
Jo, jo. Jo, jo.
A skrzyneczka.
Jo, jo. Jo, jo, jo.
Koperek. Pięknie, dobra. Dawaj.
Jo, jo, jo.
Teraz jest misja dla ciebie.
Tak jest, kapitanie.
Bo ja...
Szefie.
A dobra, działa jednak. <laughs> Bo ostatnio nie mogłem postawić dwóch skrzynek obok siebie, nie wiem czemu. Ale już jest działa. Już jest działa, dobra. I hopper, boom!
Tego więcej nie powinno być. Tak mało?
Boom. No nie, nie stać mnie na więcej. A to wystarczy, spokojnie, spokojnie.
Dobra, to ja dopiero jeden.
To wystarczy. Mordo. Oszczędność jest w cenie.
Jeden!
Tak.
Piasku nie mamy.
No to się później się załatwi się. Czekaj.
Dobra, to jak mam to?
No to idź tam przed siebie z półpłytkami. Taką platformę.
Ciebie?
No.
Taki, jak mam przed ciebie?
Tak na 10 idź do przodu.
Iść. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dobra, niech będzie.
Chyba już.
No i uzupełnij to.
I tutaj mam
No, dobra. Git, kit, kit, git, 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 kit, kit. Gites, kites, dobra.
pyk. A kolejny. To są niebezpieczne prace na wysokościach.
Ale to brzydko wygląda, dobra.
To musi być skuteczne.
Ale też musi jakoś wyglądać. O, zrobię schodki, to. Chociaż gdzieś chowałem chyba schodkę. A jednego. Potrzebuję dwa.
I no. Tyk.
Pięknie.
O nie.
Co nie?
Cyk, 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 cyk. Cykamy i się...
No i teraz na ile woda spływa?
Dobra, jest git.
Na 8, nie?
8 albo 7, no.
To 9 na 9. Tu jest 3, 7. To jeszcze jedna. Czyli dotąd. To możesz
Ty tu mówi.
posiedzieć jeszcze o 2 albo o 3. I z drugiej strony też.
Okej.
Chociaż tu jest czwarte. Tak, z dwóch stron trzeba. I tak później się jeszcze to powiększy, żeby było jeszcze większe.
No, a później będzie się sprzedawało.
Dobra.
Ojej, cisza była. Na filmie nie może tak.
O nie, to śpiewaj.
Trzeba wyciąć.
Zaśpiewaj coś.
Ta la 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 la.
Tralala. Jo, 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 jo.
Dobra, idę ogarnąć nam.
Idę zobaczyć wiaderko. Kurwa, no. Dobra, dobra.
Idę nam zobaczyć jakiś piasek.
To jest dobry plan.
O. Piasek ma chłop.
Nie ma, bo biedakiem jest. Spływaj, no woda, wypierdzielaj.
Chłopa ma piasek.
Szybciej, no. Dobra, nieważne.
Węgiel za 16 pijaku.
Tak.
Napis.
Oj.
Kaktus.
Dobra, kaktusy mamy.
Tak za 5 był, ale nie ma.
Aha. To spoko.
Już za 150, no Boże, jakie ceny. Pochodnie 11, to nie no. Chleb ze śnieżynkami. Kupię śnieżki.
Kupiłeś śnieżki?
No, to za 15 i rzucam typa. Na lepę go biorę. Tyk.
Dobra. Pum. Jak to leci? No prawie, prawie dobrze, prawie dobrze.
I dostałem 2 żelazne kilofy od typa.
O, ładnie.
Aha, to jest kup. Coś jeszcze ma na sprzedaż, czy jest biedakiem? Jest biedakiem.
No i pięknie leci. Leci w dziurę, leci w dziurę. Cudownie.
To ma jakiś sklep.
Dobra. O nie, zapomniałem. O nie, o nie. Dobra. To tu wystarczy.
Cisza na filmie, cisza na filmie, jo.
Czy naprawdę nikt piasku nie ma?
Naprawdę.
Biedaki?
Robaki. O nie mogłem z tego. Ja cię. Dobra, nieważne.
No, ten tu ma sklep, ale to jest jakiś w ciemno. Ja nie chcę nic w ciemno kupywać.
W ciemno to kupujesz rotten flesza. Nic więcej nie dostaniesz. Nie. Tu, pyk, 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 pyk. I tu. I pięknie. Jest najbardziej podstawowa platforma.
O, sklep. On tutaj ma.
Teraz robimy wyżej.
A co on ma w tym sklepie? Biedaczek.
Dobrze, że mamy trochę kobla.
Kaktus. 2 za 1.
Chociaż nie, to można. To można taniej wykonać.
Pepe jakąś ma.
No i pięknie.
To 5,15 ma. Okazję dnia. No, jakieś nie te okazje dnia.
<laughs> Tanie czy drogo? Drogo pewnie.
Nie wiem.
Niby promocja, a cena 2 razy większa niż normalnie.
Ten typo 5, 3, 2, 1 to on zawsze jest typo.
Jak zawsze.
On to całe życie.
Jego życie to ten serwer.
No.
Dobra, idę po wodę. O, przeskoczy. No i kupa. 2, 4, 6, 7. Jeszcze jedno. No. Co mi znikasz?
O, typo jakiś ma parkour, co można 500 zdobyć.
Przestań mi kraść. O, to fuck.
TPA, KAK, XD, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Mhm.
Pyk.
Natepłem się do niego.
I zobaczmy.
To trzeba próba 30.
Czy dobrze pamiętam? Ha, dobrze pamiętam.
O Boże, to jest za ciężki ten parkour. Tam są 3 380.
Nieźle. No i pięknie.
Dam mu sadzonkę. Może go przekupię. <laughs>
Szmytek, biznesmen.
No dobra, dam mu ten hajs. Paj. Jakaś kaka, to nie?
Kaka? Gdzie mamy patyki? Halo.
Paj.
I drewno nam się kończy.
K, A, K, A. K, K, X, D. 1, 2, 3. 30. Paj. K, A, K, A. X, D. 1, 2, 3. Nie, 330.
Nawet 9 piasku. Chciałem powiedzieć, że nawet dużo, ale jednak mało.
Dobra. <laughs> Za pierwszym skokiem. Siema.
O, wrócił.
Wydałem 30 hajsiku na nic.
Jak na nic.
No, na nic.
No jak na nic. To co ty kupiłeś?
<laughs> Nic.
No to czemu straciłeś hajsik?
Nie wiem, bawię się.
Widzisz, jak pięknie spływa do jednego hoperka?
Mhm.
Mhm. No to będzie kolidować. A? Nieważne. No, co jest, kurde? Wybiło mnie kaktusik. Ty, a jak się da pół płytkę, to się zniszczy kaktus?
Nie wiem.
Uwaga, test. To zniszczy się.
O Boże.
O, wojny magazynowe.
Gdzie? U kogo?
TPA. Miłosz. Coś. Miłosz, podłoga.
Tu?
Miłosz, podłoga.
A niech będzie tu. Nie. Półpłytka. O. Wtwy.
To jest na jego wyspie. Wojny magazynowe.
Co jest?
Mam 6 kaf, 6 kaf. Niecałe 6
Ale cię ty nie.
A.
Weź mów normalnie, bo cię <laughs> przerywa.
Magazynowe.
Zynowe?
Magazynowe.
Karmazynowe?
Tak.
Czyli dobrze słyszałem.
Mhm. Dobra, dawać! Dawać! Ziomy, ja chcę coś wylicytować, jakieś, to ten fleszek i kupię.
Jak chcesz stracić pieniążki po prostu.
<laughs> Tak.
Tak jak wcześniej.
Tak, co, że wcześniej tysiaka straciłem na takim czymś. Dać mi wojny moje magazynowe.
Dobra. No ja tej.
Wojny magazynowe, zapraszam, zapraszamy.
No nie, <laughs> to nie mogę wskoczyć na...
Dobra. Pierwszy magazyn nie będzie mój, ale drugi już będzie mój. Czuję, że tu będzie coś fajnego.
A u kogo ty jesteś?
U Miłosz Body jakiś. Weź, wejdź i tylko po prostu, żebyśmy zaczęli, że jakby nie będziemy się przebijać.
WTP Miłosz?
Miłosz, Body, coś takiego, nie wiem, masz tam na czacie. O, jesteś tu.
A to, dobra. Co?
I na czacie piszę sam.
Ale ja mam tylko 100 dolarów.
No i co ja będę kupował? Wystarczy, że powiesz 10, ja powiem 30 i on powie 30, a za 1, 30 tam ten i kupię. I zobaczymy, co trafimy. On to jest w ogóle to.
Miłosz. On coś pisał?
Drugi.
Zaczynamy wojny magazynowe. Który magazyn otwieramy?
Drugi wybrałem.
Napisałeś? A już napisałeś?
Mhm. No, znaczy, no, pokazałem mu.
A można płacić kotletami?
Cena wywoławcza to ja... Dawaj 50, a ja 60 tam.
Jak to się pisze? Kupuję?
Nie, po prostu 50 piszesz na czacie.
A ja mówię 40. <laughs>
To ja 50.
60.
<laughs> Co ty odwalasz?
<laughs> No daj, ja chcę. Ej, kebab! Ktoś kebaba rzucał. <coughs> Już? <coughs> O daj, ja będę miał. Nie, no ty dzwoni.
<laughs>
Ej, dostałem sardela.
Ile centymetrów?
20.
Ale mało. Możesz ją sprzedać.
O ja cię.
Możesz łowić i sprzedawać, zależy jaką.
Kebab. <laughs>
Kraba dostałem jakiegoś. No 80 naprawdę! O Boże, jakiś typ po 120.
O nie, znowu sardela. Ale go tu nie ma nawet. O, dostałem znowu sardelę.
Ej no.
Fontan.
To mi za chwilę się zwróci za ten magazyn, jak będą mi tak rzucać.
<laughs>
O! Klatę jakąś dostałem.
Jaką klatę?
Z nieba coś leci.
Admin nas troluje. <laughs>
Admin rzuca nam rzeczy jakieś dla biedaków.
Opa, pod. <laughs>
<laughs> O, wygrałeś.
O, ha, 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 ha.
O, to dawaj, musimy